Witam. Mam taki bardzo wypasiony tablet, tylko że ma jedną taką może wadę, może nie wadę, że właśnie ma Android 4.2.2. To jest tablet firmy Prestigio. No i niestety firma Prestigio nie udostępniła, odkąd kupiłem ten tablet, ani razu aktualizacji tego Androida. No i niestety, ale niektóre aplikacje przestają działać. Nie wiem dlaczego, bo naprawdę ten tablet ma bardzo dobre parametry, znaczy <laughs> nie wiem, jak technicznie to wygląda, natomiast działa wszystko płynnie, ładnie i ostatnio muszę kombinować właśnie, żeby te aplikacje znowu zaczęły działać. Na przykład Netflix musiałem wpisać w Google Play, że Netflix dla Androida 4.2.2, bo inaczej się absolutnie nie pojawiała ta aplikacja właśnie w Google Play i dopiero wtedy się pojawiła, jak napisałem, że Netflix dla właśnie Androida 4.2.2. Aplikację CDA to z kolei musiałem ściągać przez internet, przez stronę prawdopodobnie producenta, bo też właśnie jak przywróciłem do ustawień fabrycznych, to w Google Play nie było aplikacji. Ja ściągnąłem właśnie od producenta ze strony i wszystko działa tak jak trzeba. No, nie wiem, dlaczego Google Play właśnie w dobie kryzysu takiego klimatycznego, że no właśnie to, co ja mam dobry tablet, likwidować, utylizować, jeżeli tu wszystko naprawdę płynnie, ładnie działa, no nie wiem, o co tu chodzi. Ale w czym mam problem? Właśnie nie mogę sobie poradzić z YouTube. Z YouTube. Tu właśnie to jest akurat CDA. Ładnie wszystko idzie, nie mam żadnych problemów z tym.
Co dokładnie zrobił? Nie wiem, od czego zacząć.
Dobra.
Używa brzydkich słów i bije kolegów. Bije? Kartki z uwagą.
Dobra, jaki mam problem właśnie z YouTube? Z YouTube. Wchodzę w aplikację i wyskakuje. Zainstaluj, prawda? Zaktualizuj, zaktualizuj. Gdy zaktualizuję przez Google Play, wchodzę. Nie ma żadnej aktualizacji, tylko jest otwórz, odinstaluj, prawda? Robię otwórz. To znowu to samo wyskakuje. Jedynym sposobem, poradziłem sobie, ale tylko jednorazowo to działa w chwili, kiedy to zrobię, czyli wchodzę w aplikację.
I wchodzę w te wszystkie. I właśnie odnajduję. Na razie zatrzymam, żeby mi to... O, mam YouTube. I gdy robię odinstaluj aktualizację. OK. OK. Odinstalowywanie, prawda? Jeszcze przy okazji wyczyszczę pamięć podręczną, chociaż to niekonieczne. I teraz, gdy wchodzę w YouTube, normalnie zadziała. A, no jeszcze muszę, teraz właśnie jak wejdę w, przepraszam, w aktualizację. YouTube. O, i teraz jest aktualizuj. Pojawiło się, jak tamto odinstalowałem. Na chwilkę przytrzymam, żeby niech się zainstaluje. Właśnie, instaluję w tej chwili, tak. Jeszcze chwilkę zaczekamy. Dobrze, zainstalowało. Mogę tutaj otwórz, ale wyjdę. I sobie teraz wchodzę w YouTube'a. Proszę bardzo. No i wszystko działa. Ale to jest tylko jednorazowo, gdy wyłączę tablet i z powrotem włączę, znowu jest ten sam problem. No, nie wiem, o co tu chodzi.
Syn Krzysztofa Krawczyka wychodzi z cienia.
No, tu jest
Syn Krzysztofa Krawczyka, 71L. Nie zamierza.
cokolwiek tutaj, że tylko wyższej rozdzielczości. Proszę bardzo, mogę sobie. A tu jest. O, można nawet na 720 dać. No, wszystko elegancko jest. Dobra, teraz wezmę, wyłączę na chwilę tablet. Wyłączę na chwilę. A tablet ma właśnie i Bluetooth, który pierwszorzędnie działa. No nie wiem, wszystko zdjęcia można używać go jako telefon, ma właśnie kartę, wejście na kartę SIM, no nie wiem, no ma wszystko. No i co ja mam wyrzucać teraz tablet, dlatego że YouTube coś tam blokuje z aplikacją YouTube'a. Nie wiem, o co tu chodzi. Zaraz wyłączę. Dobra, na chwilkę tu zatrzymam.
No i dobra, tylko musi ten zegarek się powiększyć. O, już się powiększył, dobrze. Teraz włączę z powrotem. O, połączono. OK. I teraz właśnie wchodzę w YouTube'a. I znowu ten sam problem. Także nie wiem właśnie, o co tu chodzi. No mówię, naprawdę dobry tablet, nawet bateria trzyma pełen tak jak nowa. W tej chwili akurat doładowuję, ale bateria naprawdę trzyma tak jak fabrycznie 3 godziny oglądania filmów to swobodnie mogę sobie oglądać. Czyli no wszystko jest tak jak prosto ze sklepu by, prawda, został wzięty, więc proszę o pomoc, bo nie wiem, o co tu chodzi. Dziękuję.